Wyzwaniem jest zrobić tutaj 700 tysięcy mocy. Znaczy punktów, nie? Dobra, najpierw zaczynamy ładnie. Kącik, pyk. Bokiem. Sajdzik był, sajdzik wleciał. Dobra, myślę, że na tutaj łatwiutko, nie? Nawet jest szansa do bicia miliona, no ale to już takie. Ona, dobra, lecimy dalej. Pyk. Dobra, to jest spora naprawdę szansa na tego miliona. Jest, ładnie, ładnie, będzie milion, będzie milion. Jest, ładnie, milion nawet. No, dzięki za oglądanie.